Fajny ten off-sezon. Pamiętasz jeszcze ostatni split?
Ostatni split? Myślę, że jakieś kwalifikacje były.
Ty, ale my w sumie to nie mamy supporta.
Jak to? To robimy przegląd.
To może Min Maciek.
Kto?
Ty, a Kaseko?
Nie no, nie zbanowany.
No dobra, to dzwonimy po Trębiego.
Okej. Nie odbiera.
To ja już nie wiem. Ty, dzwoni Rogue. Halo? Okej, rozumiem. No dobra. Ty, mamy nowego supporta.
Ta? Kogo?
To będzie interesujący transfer.